Eldorado, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku, moi drodzy, w dzisiejszym odcineczku, zobaczcie, jesteśmy na pustyni, kto wie gdzie jestem. Dobra, moi drodzy, jeśli myślicie, że przy Wojanowicach zostawiacie łapencję w górę, pamiętajcie, żeby wbić pod tym odcinkiem tak, z, no myślę, z osiem tysięcy łapek w górę będzie naprawdę, naprawdę super. Więc moi drodzy, dzisiaj wracam do Wojanowic. Ostatnio u mnie był właśnie Wojan, słuchajcie, był Wojan i zaczął mnie wypytywać różne rzeczy, czy ja jestem z Palionem, czy ja pracuję z on, więc moi drodzy, dzisiaj będziemy szukali informacji, co Woje, Wojan właśnie chciał, żeby przylecieć tutaj do mnie, do Wojanowic, do Matrunerowic, przepraszam. I co on tam się sobie myśli, słuchajcie, więc ja ściągam wszystko, wszystko co tylko mam. Napijemy się potkę niewidzialności chyba zaraz, ale podejdźmy jeszcze może kawałeczek, może gdzieś tutaj Wojtek jest. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Podlecimy sobie, słuchajcie, od tej strony, więc tu na spokojnie będzie trzeba się jakoś zadomowić. I moi drodzy, o kurcze, tutaj są ci, te typki, ostro, dobra, więc atak, zobaczcie, na, wo- na Wojanowice jest. W takim razie wchodzimy, będziemy szukali Wojtka, mam nadzieję, że go znajdę. Dobra, w takim razie wbijamy. Okej, dobrze pamiętam jak to wyglądało. Boże, tutaj mój domek był kiedyś, już go nie ma. No dobra, idziemy, szukamy właśnie tej informacji. Co tu Wojtek sobie pomyślał o nas, o mnie w sumie. No i podejdziemy chyba bliżej, tylko gdzie on mógłby być? Gdzie on mógłby być? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam zielonego pojęcia, gdzie on tutaj jest. Czekaj. Dobra, na razie go tutaj nigdzie nie widzę. Dobra, poszukajmy, poszukajmy dalej, okej. No na razie Wojtka tutaj nigdzie nie ma, trzeba będzie się rozejrzeć, wiecie co? Jestem właśnie tutaj przy domku Kati, zajrzyjmy u Kati, czy go tutaj Wojtka dzisiaj nie ma. Dobra, ale muszę najpierw wypić potkę nie na niewidzialność, bo <laughs> jeśli Wojtek mnie zobaczy i pomyśli, co ja tutaj robię. Dobra, ściągam też elytrę, pamiętam, żeby nic nie mieć w łapce, ponieważ no od razu, od razu się domyśli, że coś tutaj mu śmierdzi, bo nie wiem, na przykład kilof sam sobie biega. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wiecie co, na sam start zajrzyjmy do domku Wojana, ponieważ tam bardzo prawdopodobnie... Jest! Widzia... Widziałem go, dobra, mam tutaj. Okej, dobrze, że wypiłem potkę u Kati w domku, bo inaczej <laughs> Wojtek by dowiedział się, co on...
Głupi wieżowiec musiał mi przerobić, głupek on, nienawidzę go, no, nienawidzę.
O, słychać go. Ej, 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 patrzcie, on tutaj naprawia, patrzcie, ten cały... O kurczę, ten cały wieżowiec chyba, <laughs> o Jezu, to trochę Wojtek sobie porobisz. O, o, oj kurczę, trochę za blisko jestem, wiecie co, muszę się oddalić, bo jeśli on zobaczy tutaj cokolwiek, to będzie naprawdę słabo. Okej.
Nikt mi nie będzie psuł mojego wieżowca!
O, ej, tak, on chce naprawić cały wieżowiec. Zobaczcie, rozwala i to jeszcze, zobaczcie. A, szkoda, że nie mam czerwonej wełny, to wziąłbym mu tutaj trochę potrolował, ale dobra, na razie nie. Na razie nie będziemy trollować. Ostatnio Kati trollowaliśmy, więc wystarczy. Dobrze, jak widzimy tutaj te wejście, ale tu chyba się zmieniło, czy te wejście było?
Padłem. Co to jest? Dobra.
O, o, dobra.
Ech. No nie wiem, czy on to mi zmieni, czy nie. A jeżeli dam, a on to mi wszystko znowu zrobi tak, jak miałem wcześniej. Dobra, zrobię trochę, a potem zobaczę, czy on mi to zmieni.
Czy...
Jeżeli zmieni, to po prostu pójdę z nim na klepę. Elo.
Aha, dobra, rozumiem, rozumiem plan Wojana. Zobaczcie, on chce tutaj naprawić wszystko i się zastanawia, czy ten cały on pomoże mu to jakoś odbudować z powrotem. Nie wiem, nie wiem, chyba dobrze tego zrozumiałem. Ale dobra, w takim razie y, musimy go po prostu cały czas śledzić. Ja muszę tutaj kontrolować, czy sześć minut mi zostało, więc całkiem spoko. Dobra, mam jeszcze i dwie potki na niewidzialność, ale może jeszcze jedną wypiję, jeśli mi się ta skończy. No i dobra, będziemy patrzyli, co Wojtek dalej tutaj kombinuje, co on o nas myśli.
Pimpek! Trzymaj jedzonko, Pimpek.
O, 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 dobra, coś mówi.
Jedz, jedz. Będziesz duży, masz jeść, wariacie.
A on... On teraz karmi właśnie, zobaczcie, tutaj swojego zwierzaka, więc tam nic konkretnego takiego nie robi.
Jedz.
Po prostu takie zwykłe, codzienne rzeczy, nie? No wiadomo, tutaj trzeba nakarmić zwierzaka i takie różne. E, dobra, tutaj coś patrzy. Okej, czy on wziął wełnę? Czekajcie, muszę sprawdzić, czy on czerwoną wełnę przypadkiem nie wziął. Tylko on jest za blisko, bo jeśli otworzę tą skrzynię, to na bank się domyśli.
Patyki i gładka kamienna płyta. Skąd ja wezmę gładką kamienną płytę, huh?
Co on kombinuje? Gładką kamienną płytę. Po co mu ta płyta? Dobra, mam pięć minut niewidki. Okej, po co mu ta płyta? Patrzcie, co on tutaj bierze. Dobra, wziął coś.
Jest! Mam! Dobra, będzie tak.
Wziął, znalazł coś. Patrzcie, dobra, cieszy się.
Muszę teraz tylko to teraz przepalić i będzie...
Okej.
O, on wróci.
Ej, ej, mu zabierze...
Muszę to zrobić, muszę to zrobić, to wyjdzie.
Słuchajcie. Zabiorę mu, zabiorę mu. Okej, dobra, zabierzmy mu, zobaczymy, co on pomyśli. Może to ten cały on pomyśli, nie? Dobra, jest! <laughs> Słuchajcie, zabrałem mu. Okej. Dobra, stoimy tutaj. Mam nadzieję, że mnie nie widzi.
Jop. Okej.
Okej.
Dalej ile? Co? A reszta gdzie jest? Co jest grane?
Ej, dobra, wy... trzeba będzie mu wyrzucić tutaj. Słuchajcie, tylko żeby nie patrzył.
Gdzie jest reszta?
Okej. Okej. Nie patrzy, dobra.
Zdawało mi się, że wkładałem to dwa. <gasps> Co?
Okej. Patrzcie, znalazł, znalazł.
Musiał mi wypaść. Jak on wy...
A, myśli, że mu wypadło. Ej, dobra.
Lol.
Czy on, powiedzmy, troszkę coś domyśla się, że może coś tutaj się, coś jest nie tak, ale nie domyśla się, że ja go troluję, bo słuchajcie, tylko ja jestem na serwerze, no ale Wojtek nie, akurat chyba nie sprawdza, więc całkiem dobrze, mamy szczęście, kurczę, no mamy szczęście kompletne.
Ale go robi się gorąco, ponieważ tutaj Wojtek coś kombinuje, ale nie wiem, po co mu te płytki. Dobra, poczekajmy, poczekajmy. Wiecie co, może ten cały... We... A nie, dobra. Przepaliło mu się jedno, więc spoko.
Okej, dobra, teraz jeszcze tylko zrobimy płyty. Tak, dobrze. I teraz stojak.
Płyty?
Nice, dobra.
Stojak? Co on robi? A!
Gdzie to teraz położyć?
On stojak zrobił!
Jak to da?
Armor stand, po co mu? Czekaj, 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 czekaj.
O, dobra. Teraz cyk, cyk.
Okej.
Jeszcze spodenki.
Wow.
Nie, muszę to inaczej zrobić. Co jest?
O, Jezu, Jezu, prawie, prawie.
Gdzie to zniknęło? Było napierśnik.
Jak? Ja miałem akurat to w ręku.
Może on to widzi?
O kurczę, ja miałem to w ręku, słuchajcie. A Wojtek nie zauważył, akurat był bokiem.
Może on to widzi. <gasps> Co? Nie licz rzeczy.
Tutaj leży, patrzcie.
Jakoś baguje się mi ta gra.
<laughs> Dobrze.
Co jest grane?
Co on tu kombinuje? Co on w ogóle w tej skrzyni ma tutaj? Chyba jakieś rzeczy diamentowe.
Ja mam zielony barwnik? Z czego się robiło zielony barwnik?
Zielony barwnik. Ej, poleciałbym mu po zielony barwnik, mam w bazie, ale to kawał drogi. Może, może, czekaj, tutaj gdzieś barwnik jest? Zielony barwnik. Ej, dobra, chyba mu skombinuję szybko, słuchajcie, zobaczymy, jaka będzie jego reakcja.
A, jak to się robiło?
Może on pomyśli, że to ten cały on, więc dlatego biegnę szybko do swojej bazy. Mam tam zielony barwnik. Z tego co pamiętam, on był w skrzyni, więc dużo, dużo czasu mi to nie zajmie. Więc moi drodzy, szybko, szybko lecimy tutaj. Patrzcie, okej. Dobra, nawet na skróty, szybko, szybko, szybko odpalamy tutaj, patrzcie na to. Gdzie to było te przejście? Boże, już nie pamiętam, okej. Okej, jest, szybko lecimy do bazy i damy mu ten zielony barwnik. Ciekawe, czy on znajdzie. E, jeśli wrócę, mam nadzieję, że jeszcze nie znalazł do tego czasu, aż, e, aż ja znajdę u siebie. Dobra, zielony barwnik, weźmy dla niego... <gasps> Jezu, ja mam tego naprawdę sporo, pamiętam za dobrych czasów, to słuchajcie, za dobrych czasów Wojanowic. Właśnie cały, cały, wszystkie kaktusy, które miałem, to wszystko poprzepalałem. Miałem dużo mączki kostnej, połączyłem z zieloną, właśnie, żeby zrobić jasno-zielony barwnik. No chyba tak to było. Tak, chyba tak, tak się robiło. Jeśli nie, to źle mówię, okej. Ale dobra, w takim razie szybko, szybko musimy wyskakiwać stąd, pyk. Dobra, noc się zbliża, więc kurczę, żeby Wojtek mi nie wychodził. Dobra, niewidzialność półtorej minuty, spoko, spoko, dobra, zaraz będziemy po koło chatki Wojana. Szybko musimy mu dać ten zielony barwnik. Ciekawe, jaka będzie jego, jego reakcja, jak on znajdzie go e, na tym całym tutaj, mm, tutaj na ziemi, słuchajcie, więc trzeba będzie to zobaczyć, jaka będzie jego reakcja, jeśli znajdzie ten barwnik. Dobra, wiecie co? On tam jest w tym magazynie, cały czas coś kombinuje, chyba szuka tego barwnika. Znalazł! Dobra, znalazł, ale zrzucimy mu tutaj, patrzcie, jasno-zielony barwnik i tu ciemnozielony barwnik. Okej, co jest?
Dobra, teraz tylko to połączę i będzie pięknie całość.
Okej.
Dobrze, dobrze. Już się nie mogę tego doczekać, słuchajcie, już nie mogę. Co?
Okay. Dobra, znalazł.
Pipek, skąd się to wzięło?
Patrzę.
Co jest grane? No to po co ja przepalałem to?
A on przepalał! A to teraz mu dałem, słuchajcie, cały stack. Nieźle, nieźle. Dobra. Ej, wiecie co? Ja muszę szybko iść potkę wypić, ponieważ, no, kurczę, zaraz mi się skończy tutaj. Nie, będzie niedobrze, jeśli mnie Wojtek zobaczy tutaj akurat w tym miejscu. Tego wypiję, rzucę butelkę i słuchajcie, sprawa jest niezła, bo Woje, Woje, Wojek, Wojan zrobił, słuchajcie, tutaj armor stand, okej, odchodzę, odchodzę.
Dobra. On teraz wróci.
Zielony?
Muszę to zrobić, bo jeżeli on miał czerwoną, to ja muszę zrobić zieloną. Dobra.
Co on robi za zielony ten?
Cyk, cyk, cyk. Palion wróć! Palion wróć!
O kurcze!
Palionie wróć! Nie daj się jemu.
Czy wy widzicie, co się w tym momencie stało?
Nie daj się jemu.
O lol!
Palionie wróć!
Wojan, słuchajcie, chce, nie wiem, jakoś odczarować, co zrobić, odpętać, nie wiem, <laughs> bo paliona.
Ugaszaka, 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 ugaszaka.
Co? Co on robi? Jakie śpiewy tutaj robi? Niesamowite!
Palion wróć, palion wróć. Nie daj się mu. On cię opętał, ale palion wrócisz. Palion wróć, palion wróć.
Co tu się dzieje?
Ugaszaka, ugaszaka.
O lol! Ej, zobaczcie, co tu się dzieje. Dobra, ej, słuchajcie. Teraz zobaczymy, jaka będzie reakcja Wojana, patrzcie.
Co się stało? To znak?
Dobra, ej.
To znak, że palion wróci?
Ej. Palion wróci? <laughs> Ej, dobra.
Palion musi wrócić.
Nie mogę go trollować, bo on się domyśli, że to mogę być ja. Dobra, wiecie co? W takim razie... Nie wiem, chyba będzie trzeba wracać, moi drodzy. Nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczmy, co jeszcze Wojtek robi. Okej, on chyba idzie do tej twarzy Paliona, bo ja ostatnio widziałem, że ta twarz Paliona zrobiła się czerwona, tylko... Okej, nałożył hełm zielony.
Jeszcze owce. A gdybym owce też zmienił? Zrobię dużo zielonej wełny, dobra.
Ale czemu zielony? Czemu zielony hełm ma skórzany? Słuchajcie, czy, czy to coś mu pomaga? Czy to, czy to jest jakiś znak? Nie mam pojęcia. Ale dobra, wiecie co? Może wkopmy jeszcze tego Palionito tutaj. Dobra, wkopmy go po prostu jeszcze niżej. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Okej. Dobra, zieloną wełnę, szybko zieloną wełnę i zakopiemy go. Albo nie, dobra, bez zielonej wełny. Więc Palion został już schowany, zobaczcie, on jest już głęboko. Ciekawe, co Wojtek pomyśli. Co on pomyśli? Czy, nie wiem, pomyśli, że to akurat może być on? Bardzo prawdopodobne. Dlatego ja szukam dalej Wojtka, bo kompletnie... Dobra, jest tutaj gdzieś. Okej.
Dobrze, dobrze. Musimy walczyć z czerwoną wełną. Palion do nas wróci, owce. Jeżeli zobaczycie, że ktoś będzie chciał was przekolorować, odezwijcie się do mnie.
Okej.
Co to było?
Co ty masz jakiś problem? Ty czerwona? Masz jakiś problem? Ty też? Czerwona.
Patrzcie, będziemy mu bili zielone ten, e, zielone owce.
Lipowanko.
Patrzcie.
Elo. Jeszcze ty. Jeszcze ty.
Zielone owce będziemy mu bili, słuchajcie, i on...
Jeszcze ty. I ty.
I on na bank...
Co jest grane? Czemu zielone? Zostaw! Zostaw zielona! Co ty ro... One się biją? I idę stąd. Nie, no po prostu to jest jakaś przesada. Geralt! Czemu ty nie bronisz naszej wioski, lamusie?
Boże. Czemu Wojan jest taki śmieszny normalnie, jak on tutaj coś robi samemu sobie coś. Nie wiem, tak mnie to śmieszy, co on tutaj gada do owiec? Spoko, dobra, ale wiecie co? W takim razie... E, o, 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 dobra.
Co jest? Gdzie jest moja zbrojka?
Patrzcie, zobaczył to, zobaczcie, że tutaj...
Wracaj tu! Gdzie tu uciekasz?
<laughs> On myśli, że Wojan, ten, że Palion mu ucieka. Dobra, postawi pewnie na górze. Spoko. Dobra, wiecie co? Naprawdę, dzisiaj się dosyć dużo dowiedzieliśmy, więc ja w takim razie chyba po prostu będę wracał do swojego miasteczka. Więc, moi drodzy, naprawdę dzisiaj dużo rzeczy się dowiedzieliśmy, ponieważ ostatnio był u mnie oczywiście Wojan, który no, dopytywał się o różne rzeczy. Czy ja jestem z tym całym on, czy ja pomagam dla Paliona? No trochę, trochę, powiem wam szczerze, trochę mi szkoda tego całego naszego Palionito. No ale nie wiem, nie wiem co ja mam robić. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Do Pal- Wojan naprawdę dzisiaj robił dziwne rzeczy, naprawdę. Tutaj biegał z jakąś wełną, tutaj coś, tam jakieś armor standy, tutaj to, tamto. Więc moi drodzy, ja będę wracał oczywiście do swojego miasteczka. No i jeśli chcecie zobaczyć, co będzie się działo, oczywiście oglądajcie e, kolejne filmy, oczywiście na kanale moich. No i pamiętajcie, żeby napisać mi w komentarzu, co tam Wojan właśnie kombinuje. Jeśli wiecie coś na ten temat, dajcie mi znać w komentarzach. Bardzo, bardzo, bardzo będę was tutaj normalnie łapkował, słuchajcie, oczywiście wasze komentarze. Serduszkował, przepraszam. Więc moi drodzy, dzięki, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dajcie mi znać, co Wojan kombinuje. W takim razie ja wracam do Matrunerowic i pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo już niebawem pół miliona subów, więc naprawdę, naprawdę nieźle. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami i pa pa!